Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj nieco troszeczkę później, no ale spoko, zrobimy sobie kartę dnia, bo dzień się nie kończy. Może co niektórzy złapią się w tych kartach jako sytuację, że to się już stało, co niektórzy może dopiero pod koniec dnia odkryją to, że może coś się wydarzyć. Moi drodzy, na koniec jeszcze dołożę Wam kartę porady anielską, taką ogólną, poradę również od strony uczuć. Zobaczymy, co ten dzisiejszy dzień będzie chciał Wam poradzić właśnie w tych dwóch aspektach. Ale słuchajcie, zaczynamy od początku, tak? Czyli zaczynamy tutaj od karty dnia, oczywiście dla wszystkich znaków, znaczy z wszystkich znaków. Zaczniemy od baranka. Baran, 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 baran. <clears throat> Baran dzisiaj słucha głosu własnej intuicji, kochani, czyli dzisiaj skupiamy się tak naprawdę na własnym wnętrzu i, że tak powiem, skupiamy się nad tym, co nam ta intuicja chce podpowiedzieć. Dodatkowo dodam, że karta może pokazywać tak naprawdę skupienie się, wyciszenie się troszeczkę w jakimś tam celu, tak? Czyli dzisiaj może baranki troszeczkę, że tak powiem, będą chciały wycofać się, posłuchać właśnie siebie, wyizolować się od tego towarzystwa w jakimś tam, powiedzmy, celu. Co niektórzy mogą zgłębiać jakąś wiedzę tajemną, moi drodzy, więc tutaj jeśli coś takiego robicie albo będziecie chcieli troszeczkę pogmerać w tego typu literaturze, no to karta kapłanki również będzie nam to pokazywała. Co dla byka? <clears throat> Karta typowo bycza, jesteście w swojej energii, kochani, królowa monetowa, a więc karta kobiety mądrej, rozsądnej, skupiającej się na pracy, skupiającej się tak naprawdę na tym, jak tutaj wszystko, że tak powiem, ogarnąć, nazwę to w ten sposób. Również taka karta, która po prostu tak naprawdę pokazuje kogoś, jakieś wartości, które dzisiaj możecie, że tak powiem, dodać do własnego życia. To mogą być zwykłe materialne rzeczy, które gdzieś tam przykładowo przyjdą do Was, wy dzisiaj coś zyskacie, czyli po prostu przyjdzie jakiś zysk do waszej własnej kieszeni, do waszego własnego portfela, ale jednocześnie praca, którą wy dzisiaj wkładacie. Bliźnięta. Tadam, 5 mieczy, kochani, karta walki, zemsty, porażki. Uważajmy, kochani, dzisiaj, bo o ile wy możecie być w takim bojowym nastroju, tak też może być sytuacja w drugą stronę, że ktoś przyjdzie i wam ten nóż w plecy wbije. Kochani, naprawdę uważajmy, bo to jest bardzo niedobra energia, takiej mściwości, zemsty, takiego po prostu, słuchajcie, naprawdę walki już na pograniczu noża, takiego nieliczącego się z uczuciami i czymkolwiek więcej tutaj innym. Albo zwyczajna porażka, którą dzisiaj, jeżeli macie jakiś plan do osiągnięcia, nie osiągniecie i ta porażka was dzisiaj, kochani, z taką dosyć dotkliwością może dosięgnąć. Raczek. Raczek dzisiaj spotkania towarzyskie, kochani, ogniska domowe, pielęgnowanie ogniska domowego, karta rodziny, karta zaręczyn, karta narzeczeństwa, karta zapraszania na jakieś imprezy, ale przede wszystkim bardzo fajny towarzyski dzień. A więc dzisiaj raki po prostu w towarzystwie mogą się spotykać, mogą gdzieś się wybrać, mogą z kimś tam się spotkać i tak dalej, i tak dalej. I w bardzo fajnym nastroju ten dzień upłynie. Randki, oczywiście randki niekoniecznie w takim, wiecie, bo ja tutaj mówię towarzystwie, ale też randki z drugą osobą <coughs> tutaj są pokazane. Sorry.
No to lew. <clears throat> A lew? Powroty do tego, co było. Kochani, dzisiaj coś może Wam powrócić. To mogą być zwykłe wspomnienia, jakieś tam sprawy, które już kiedyś miały miejsce, ale bardzo fajne wspomnienia o kimś, o czymś, bądź o jakichś miejscach. Ale może to też tak być, że ktoś po prostu z przeszłości się dzisiaj z Wami skontaktuje, drogie lwy, i po prostu zwyczajnie ta przeszłość dzisiaj troszeczkę puk, puk zapuka do drzwi. Chyba że to Wy będziecie chcieli kogoś szukać, z kim mieliście do czynienia wcześniej, z kim Was łączą fajne wspomnienia i będziecie chcieli po prostu do tej osoby się odezwać. Również karta dzieci, kochani. Być może dzieci u niektórych lwów dzisiaj po prostu będą miały ogromne znaczenie. Może będziecie wspólnie coś oglądać, jakieś stare zdjęcia, jakieś coś i tutaj na przykład też będziecie wspominać te właśnie fajne, piękne czasy. Panienka. Panienka zdaje się dzisiaj na los. Mamy kartę koła. Coś zaczyna się toczyć, kochani, coś nabiera rozpędu. To też w tej karcie. Karta karmiczna oczywiście też, na co nie mamy w pewnym sposób wpływu. Karta losu, przeznaczenia. Uważajmy też dzisiaj na podejmowane decyzje, bo czasami one mogą być lepsze, a czasami gorsze, tak? W zależności od tego, jak sobie obrócicie sami sprawy. Karta koła fortuny również mówi o jakimś szczęściu, o jakimś łucie szczęścia, więc być może coś, co się kręci, kręci, da Wam dzisiaj jakieś poczucie spełnienia tego, że coś powiodło się tak, jak należy. No to lecimy, słuchajcie, z kartą dla wagi. I tutaj pozdrawiam Przemysława. <clears throat> As monet. I bardzo dobrze, zysk. Słuchajcie, dzisiaj do Was przychodzą jakieś pieniądze, jakiś zysk. Jest tutaj coś dane Wam od losu. <laughs> To dosyć fajnie tutaj, jak nawet wiem nawet o co może chodzić w przypadku tutaj osoby, którą wymieniłam. Więc dzisiaj dostajemy tak naprawdę na tacy to, co chcemy, czyli krótko mówiąc, szykujemy na to, że są jakieś poważne plany, poważne zamiary, ale również poważna kasa, więc być może dzisiaj coś fajnego, zysk takiego, co da Wam takiego kopa, powera do wagi przyjdzie. No to teraz Skorpion i tutaj pozdrawiamy Konrada bardzo serdecznie tutaj, który zaskoczył mnie wczoraj niesamowicie. A Konrad dzisiaj, Konrad, no wy Skorpiony, macie jakąś sytuację, słuchajcie, rycerza monetowego, a więc jakieś wiadomości, to mogły być wymiana maili, jakichś, nie wiem, czatowych spraw, jakieś sprawy, które <coughs> będą przekazywaniem czymś. Tutaj rycerz monetowy, słuchajcie, to jest taka karta, która po prostu jest coś takiego, rycerz z czymś do nas idzie, coś nam ma przywieźć. To może być nawet kurier, który nam dowiezie paczkę, to może być jakiś list, to może być jakaś wiadomość, to może być w ogóle wymiana wiadomości z kimś. Albo czekacie za czymś, co dosyć długo już idzie i w końcu do Was nadejdzie, tak? Także dzisiaj powiedziałabym komunikacja, wiadomości, coś kluczowego, za czymś być może czekacie w dniu dzisiejszym może się tutaj pojawić. To niekoniecznie wiadomość, ale też jakiś nawet taki, słuchajcie, no jakaś taka sytuacja rzeczowa, tak? Czyli coś Wam ktoś dzisiaj przyniesie, tak? Więc tego typu rzeczy rycerz monetowy donosi i chyba że to Wy z czymś przyjdziecie do kogoś, bo też tak może być. Strzelec. <coughs> Sorry.
Sąd. Moi drodzy, powiedziałabym tak, karta sądu mówi o sytuacji oczywiście spraw urzędowych. <coughs> Sorry. Spraw urzędowych, ale to też jest taka karta pokazująca tutaj sytuację nie tylko spraw urzędowych, czyli tego, że my coś tam gdzieś chodzimy, załatwiamy, być może latamy po jakichś adwokatach, cudach, wiankach, czy też w ogóle jakichś innych urzędnikach, ale to też jest karta tak naprawdę odrodzenia, więc też dzisiaj, w dniu dzisiejszym możemy poczuć się lepiej. Jeżeli strzelec czuł się źle, to dzisiaj się odradza, w jakiś pewien sposób nabiera rozpędu do życia, tak? Tralala, kurczę, tak jak tutaj nas anioł wzywa do tego powstania ze zmarłych, to być może właśnie strzelec dzisiaj delikatnie, że tak powiem, nabiera powietrza i mówi, kurczę, będzie czadowo, będzie dobrze. <clears throat> Koziorożec. Koziorożec skupiony na pracy, podobnie jak i państwo bykowie, więc dzisiaj koziorożce tutaj w tym momencie albo coś dostają, albo coś do was ktoś przynosi, albo po prostu cieszycie się z tego, że coś wam wpływa na konto na przykład, względnie skupienie się na pracy. I dzisiaj po prostu tymi sprawami otacza się koziorożec, tak? Jednocześnie ciesząc się, że tak powiem, że tak wszystko współgra i gra dookoła niego. Pozdrawiam Madzie, bo mamy teraz wodnika. <clears throat> A wodnik, słuchajcie, dzisiaj jest w jakiejś obronie. Tak jakby chronił trochę samego siebie, tak jakby nawet ktoś do niego chciał po coś przyjść, powiedzieć, kurczę, stary, no weź tam coś tam od ciebie chcę, a wodnik, sorry, tu jest granica, nie podchodź bliżej, tak? Więc wodnik dzisiaj w takiej obronie troszeczkę. Uważajmy też na ludzi atakujących nas, bo bardzo często nieraz może ktoś chcieć przyjść i, że tak powiem, wpieprzać swoje 5 groszy <clears throat> słuchajcie, do czego? Do waszego życia. I w tym momencie tutaj jakby wodnik w tym momencie stawia w takim oporze troszeczkę, jakby właśnie powiedziałabym, ustawiania granicy i nie pozwalania sobie na brużdżenia, czy też tudzież mącenia w jego prywatnym życiu. Nie ma na to dzisiaj po prostu zwyczajnie ochoty. No to rybka. <clears throat> A rybka dzisiaj, karta świat, zamyka stare pozycje, otwiera się na coś nowego. Również karta myślenia o jakimś wyjeździe, o jakiejś podróży, czy o czymś takim. Być może dzisiaj po głowie co niektórych ryb będzie chodziło, być może w ogóle taka karta myśląca o jakichś sytuacjach delegacji, czy też właśnie mówię, takich wyjazdowych spraw, ale przede wszystkim też o tym, że ryba otwiera się w końcu na nowe, zamyka stare procesy za sobą, otwierając się na coś zupełnie nowego. Moi drodzy, tyle ode mnie, a jeszcze nie. Jeszcze mamy karty. Kurczę, wiecie co, ja tutaj po prostu bym dała ciała. <laughs> No, dobra, czekajcie, przelecimy się z tą kartą na brzeg stołu, bo nie mogę tego podnieść. I zobaczmy, co też dzisiaj dla wszystkich, jaką mamy poradę na dzień dzisiejszy, taką ogólną, tak? Tak jakbyśmy nieraz mieli sobie przyjść i powiedzieć, co też dzisiaj możemy fajnego sobie podziałać, czyli porada dla wszystkich 12 znaków zodiaku.
Ok, nie będziemy więcej tasować. Zobaczymy, co sobie wylosujemy. Porada dla wszystkich 12 znaków zodiaku. Kochani, dzisiaj mamy kartę Indygo. Osoba, którą pytasz, to indygo, czyli bardzo wrażliwy, urodzony przywódca. Kochani, no taka karta, więc tutaj, jeżeli być może w waszym otoczeniu będzie taka osoba, tak, który w pewien sposób jest bardzo wrażliwą osobą, tak, ale też jednocześnie w jakiś sposób potrafi przewodzić, więc jeżeli my dzisiaj na taką osobę gdzieś tam trafimy, uważajmy, tak, bo jest to ktoś wrażliwy, bardzo wrażliwy wręcz i być może tutaj w pewien sposób nie należy, jest dobrym człowiekiem, który wie, jak w jakikolwiek sposób prowadzić życie, ale również posiada bardzo dużą wrażliwość, tak? Także dzisiaj może też uważajmy, żeby kogoś, załóżmy, nie zranić niepotrzebnie. A jeżeli chodzi o sytuację z kartami miłosnymi, uczuciowymi, związkowymi, zobaczmy, co też tutaj dla wszystkich 12 znaków zodiaku na dzisiaj. Ok, <clears throat> no to zobaczymy sobie jeszcze tu. I co my tu mamy? Romantyczne uczucia. Twoje uczucia są właściwe i warte dalszego pogłębiania. Także wszyscy moi kochani, którzy są w związkach, jakichkolwiek by one nie były, pogłębiajcie uczucia pomiędzy sobą. Buziaki, pa!